Witajcie na kanale ZeptoBox, z tej strony Waldemar Wawer. Dlaczego u mnie znalazły się tutaj akumulatory na Waszych ekranach? Dlatego, że natrafiłem na mnóstwo filmów, które wprowadzają wręcz użytkowników tego typu akumulatorów w błąd. Słuchajcie, przede wszystkim każdy z tych producentów, to jest akumulator akurat z dystrybucji ponoć Volt Polska. Mówię ponoć, bo dlatego, że marki Opti nie znam, ale sprzedawca mówił, że to jest dystrybucja przez Volt Polska. To jest akurat firmy inerge, dystrybucja firmy inerge. Kupiłem łącznie 32 sztuki, 16 poddałem testom. Ale najpierw chciałbym powiedzieć o tym właśnie, co znalazłem w filmikach w internecie. Więc każdy prawie popełniał ten sam błąd, czyli informował, że nie wolno wręcz ładować takich akumulatorów więcej niż 13,8 V. I to jest oczywiście nieprawda i szybkie utrupienie takiego akumulatora. To znaczy, po pierwsze, taki akumulator starczy na kilkadziesiąt cykli ładowania, a po drugie, bardzo skróci się, zmniejszy się jego pojemność. I teraz, dlaczego tutaj stoi obok tych akumulatorów taki mały zasilacz awaryjny? No jak widać, ten akumulator się do niego nie zmieści, ten już się by zmieścił, chociaż nie do końca, bo dlatego, że to akurat jest wersja na 7 amperogodzin UPS-a, a to jest 5 amperogodzin akumulator, on ma troszkę inne rozmiary. Ale producent APC, który jest według mnie najlepszym producentem zasilaczy awaryjnych na świecie, tak bym powiedział, to wymyślił sobie, że właśnie napięcie 13,8 V będzie dobrym napięciem, żeby naładować i podtrzymywać takim napięciem. To jest zasilacz awaryjny, który jeszcze ma transformator, który nie ma bardzo zaawansowanej elektroniki, to znaczy jak na te czasy to oczywiście miał, natomiast w tej chwili troszkę inaczej proces ładowania akumulatora wygląda. No i właśnie, producenci akumulatorów mają tu tyle miejsca, żeby napisać, czy dystrybutorzy, żeby napisać, Na jakie napięcie te akumulatory są ładowania? Bo dlatego, że pracę tych akumulatorów dzieli się na dwie grupy. Pierwsza grupa to jest ta grupa, która służy właśnie do zasilania awaryjnego, czyli zasada prosta. Ten zasilacz podłączony pod komputer ma służyć tylko i wyłącznie do tego, że jak raz na rok zabraknie prądu, to z tego małego akumulatorka ma starczyć energii na to, żeby bezpiecznie zapisać swoją pracę na komputerze, bo piszemy jakąś pracę magisterską, która ma 600 stron, po to, żeby ją zapisać, żeby ona się nie uszkodziła i bezpiecznie wyłączyć komputer. Po nic więcej. To nie jest do jakiejś pracy, żeby starczyło na długo. Dlatego ktoś by powiedział, no dlaczego producent tylko taki mały 7 Ah akumulatorek tu przewidział? No właśnie po to, że ma tylko to służyć do tego, aby wyłączyć bezpiecznie komputer. Tu akurat nawet ma złącze COM, tak zwane szeregowe, i on miał oprogramowanie w dowolnym systemie operacyjnym, nawet po to, żeby automatycznie zapisywać wszystko, co jest otwarte, nawet jakby ktoś odszedł od komputera i wyłączył się prąd, to on zapisałby wszystką pracę i wyłączył bezpiecznie komputer. Producent tych zasilaczy awaryjnych wymyślił dlatego, że będzie ładowany taki akumulator i podtrzymywany taki akumulator napięciem 13,8 V, gdyż zazwyczaj producenci w tak zwanym standby use, czyli właśnie w zasilaczu awaryjnym, preferują napięcie 13,8 V, czyli tak zwane podtrzymanie. Natomiast przy dzisiejszej elektronice, przy dzisiejszych systemach ładowania 13,8 V spowoduje to, że taki akumulator będzie miał zdecydowanie mniej pojemności i mniej cykli. To nie jest wcale tak, że tego typu akumulator nie można ładować do pełna. Właśnie trzeba ładować do pełna. Do pełna to znaczy nawet do 15 V. Oczywiście ktoś by powiedział szaleniec. Nie. To wszystko powinno być zapisane na obudowie akumulatora, ale nie wiem dlaczego importerzy na tym szczędzą. Jeżeli chodzi o firmę inerge, akurat fajnie do tego akumulatora 100 Ah, który gdzieś tam w poprzednich odcinkach widzieliście u mnie, 100 Ah była karteczka i na tej karteczce było właśnie opisane standby use, że właśnie 13,4 do 13,8 V. Natomiast cycle use, nie wiem czy to prawidłowo wypowiadam, no w każdym razie praca cykliczna i tu już jest 14,8 do 15 V.
Więc zobaczcie, że taki akumulator, żeby miał te 100 Ah wydajności, to przede wszystkim trzeba go utrzymywać w dobrej temperaturze, w dobrej, to znaczy takiej jak zaleca producent. W większości przypadków, możecie mi uwierzyć bądź nie, ale jest to aż 23 stopnie Celsjusza. Plus minus 3 stopnie często. Czyli znaczy, że taką minimalną temperaturą, która jest bezpieczna dla tego akumulatora i powoduje, że on będzie miał pełną swoją wydajność, jest 20 stopni. Nieprawdą jest to, że akumulatory nie lubią ciepła. Właśnie 25 stopni, czyli to jest już dla nas gorąco, w krótkim rękawku możemy chodzić i taki akumulator właśnie będzie taką temperaturę uwielbiał wręcz. On w niej będzie najbardziej wydajny, będzie pięknie przyjmował energię i ją oddawał. 16 tych akumulatorów testowałem właśnie w różnych temperaturach, w różnych parametrach ładowania i rozładowywania. No i mi wyszło, potwierdziło się to, co w mojej głowie wiedza jest, czyli przede wszystkim obciążanie takiego, no wiadomo, że tutaj akurat ta moc będzie o wiele większa, czyli ten akumulatorek będzie przeciążony bardzo dużo, jeżeli chodzi o wykorzystanie w takim zasilaczu awaryjnym, ale on ma właśnie nas uratować te kilka razy w roku, wtedy kiedy zabraknie tego prądu, ma się zapisać informacja na komputerze i tyle. Natomiast ładowanie, standardowo producent firmy APC wymyślił, że jest 0,1 C. I teraz wszyscy powiedzą, co to jest to magiczny C. C to jest tak zwana pojemność, capacity. Czyli jeżeli mamy pojemność 5 amperogodzin, to znaczy, że ładujemy 0,5 ampera i to jest najlepszy prąd do ładowania tego akumulatora. Czy nie łatwiej by było, żeby tą informację producent czy importer umieścił na akumulatorze? Byłoby. Dlaczego tego nie umieszcza? Nie wiem. Dlaczego nie umieszcza temperatury pracy? Też nie wiem. Tutaj chociaż jest informacja o tym, żeby nie przegrzewać do 55 stopni, no ale to każdy wie, że temperatura zbyt wysoka jest niedobra, ale temperatura w granicach zera, na przykład w tym akumulatorze spowodowała, że z jego fabrycznej pojemności 5 Ah została jedna, nawet trochę mniej w testach wychodziło. Testowałem to, słuchajcie, w ten sposób, taki wattmeter mi w końcu przyszedł, jeden zainstalowałem do wiatraka, drugi mam tutaj. I właśnie zrobiłem sobie tutaj do niego kabelki 4 kwadrat, więc w sumie nie za grube. I krokodylki takie małe, tak żeby bardzo dobrze tutaj to łączyło, nie ma żadnego problemu z łączeniem. I na tej podstawie zbierałem informacje.
Zapytacie się mnie, dlaczego testy prowadziłem tylko tych małych akumulatorów, a dlaczego nie przetestowałem tych dużych. Otóż, jak wiecie, budżet na tego typu zabawy jest dosyć duży i można albo poprosić kogoś o przysłanie urządzeń do testów. Niestety większość producentów nie chce przysyłać do testów, bo dlatego, że ja sobie zastrzegam, że informacje, które udostępnię, będą tylko i wyłącznie prawdą. Ja wiem, że to jest głupie w dzisiejszych czasach, że nie cieszyłbym się, żeby mi Volt Polska przysłał 10 na przykład takich akumulatorów do testów albo 8 i miałbym powiedzieć tylko w samych superlatywach o nich. To nie o to chodzi. Właśnie w życiu trzeba pewne rzeczy testować tak, jak one wypadają i mówić o nich tak, jak one wypadają. O pewnych rzeczach można powiedzieć i pochwalić za pewne rzeczy, a za pewne rzeczy trzeba ganić i właśnie ja taki niestety albo istety jestem. Dlatego tej współpracy sponsorskiej nie mam, dlatego Was zawsze proszę o fundusze na testy. Numery kont są w opisie filmu. Właśnie o to chodzi, że ja nie chciałbym, żebym pokazał firmy inerge na przykład. Słuchajcie, ja nawet rabatu specjalnie nie walczyłem. Po prostu kupiłem 32 sztuki takich akumulatorów i tyle, za swoje pieniądze. I przeprowadziłem nim najróżniejsze testy. 16 sztuk wylądowało w zasilaczu awaryjnym 3 kW. Kolejne 16 sztuk poddałem różnorakim testom w różnych parametrach i temperaturach. I teraz, co chcę właśnie powiedzieć? Że przy 13,8 V, dokładnie przy współpracy z tym zasilaczem awaryjnym mierzonym tym wattmeterem, w temperaturze pokojowej, około 21 stopni, wyszło mi, że pojemność tego akumulatora, którą on przyjmuje, ładowany do 13,8 V, zaznaczam, to jest 3,7 Ah od 10,5 V. Więc jak łatwo się domyślić, no nie wybiorę tej energii więcej, tylko mniej. W najlepszym wariancie wyszło mi, że 3,5 amperogodziny wyjąłem z tego akumulatora, obciążając go prądem pół ampera, czyli 0,1 C. Ten akumulator prawdopodobnie można obciążyć prądem 0,25 C, czyli powiedzmy 2 czy 1,5 ampera pewno nawet by dał radę trzymać około tych 3 amperogodzin, ale właśnie to jest też istota sprawy, jak ja widzę, czy ktoś taki akumulator 100 amperogodzinny podłącza do przetwornicy 2 kilowatowej i liczy na to, że on wytrzyma 100 amperogodzin, no to oczywiście nie ma szans. Nie ma szans, bo wyraźnie większość producentów zaleca, aby prąd ładowania bądź rozładowywania albo jednego i drugiego był na poziomie 0,25 C.
Czyli ten akumulator powinien być ładowany maksymalnie 25 amperami, a nie 90, jak tam niektórzy opowiadają, że ładują te akumulatory. A po drugie, rozładowywany również 25 amperami. Im będzie ten prąd poboru mniejszy, tym wytrzymałość, inaczej mówiąc pojemność tego akumulatora będzie większa. To jest niby taka prosta sprawa, ale każdy instaluje na przykład w szeregu 4 akumulatory, dają mu znamionowe napięcie 48 V i on obciąży je 100 amperami, tak? No 4800 watów, tak? 4800 watów i co myśli? Że przez godzinę sobie będzie korzystał z tych 4,8 kW? No nie, nie ma szans. Te akumulatory zdechną już po pół godzinie, w cudzysłowie zdechną, czyli 10,5 V, bo te procesy chemiczne, które w nich zachodzą, potrzebuje czasu, w żelu tym bardziej. To wszystko potrzebuje dodatkowego czasu. Ten czas na ładowanie i rozładowanie akumulatora służy temu, żeby te wszystkie procesy chemiczne, które w takim akumulatorze zachodzą, mogły zajść na spokojnie i prawidłowo. Nie chcemy z tego zrobić bomby atomowej, tylko chcemy, żeby ta energia się wtłoczyła do tego akumulatora i później na spokojnie z niego wyszła. Więc jeżeli ktoś potrzebuje 4,8 kW obciążenia, to powinien kupić przy 48 V, powinien kupić 4 zestawy po 4 akumulatory, połączyć je ze sobą, jeszcze dodatkowo połączyć je między sobą, czyli oczywiście 4 w szeregu, ale również jeszcze pomiędzy, żeby one się pięknie bilansowały, to łączymy je razem ze sobą, czyli te szeregi po 4 łączymy równolegle, każdy jeszcze akumulator ze sobą. I w tym momencie, jeżeli obciążymy 4,8 kW energii, to bez problemu taki akumulator wytrzyma te 100 Ah. Każdy z nich oczywiście. Natomiast jeżeli pojedynczy akumulator obciążymy 100 amperami, to słuchajcie, to akumulatory rozruchowe nawet, które dają 300 czy 500 amper prądu rozruchowego, wiadomo, że w takim Tico czy no nie wiem, w jakimś małolitrażowym silniku to niepotrzebne jest nawet 200 amper. Tam potrzebne jest nawet 100. Ale taki akumulator rozruchowy To jest zupełnie inna bajka, a mimo wszystko on też by szybko padł. No i właśnie to, co chcę powiedzieć, że mnóstwo ludzi używa zwykłych akumulatorów kwasowych i na dodatek nigdy nie pozwoli elektrolitowi osiągnąć prawidłowych wartości. Ja zapraszam na kanał Mr. Akumulator, którego serdecznie pozdrawiam. On pewno o mnie jeszcze nie słyszał, albo może i słyszał, albo tak czy inaczej. Zapraszam na jego kanał, bo on fajnie właśnie pokazuje, dlaczego akumulatory się psują, dlaczego akumulatory po prawidłowym naładowaniu. On podłącza do takiego fajnego urządzenia Alphabat, które rozładowuje prądem 25 A. To jest też trochę dużo przy niektórych typach akumulatorów, które on testuje. Więc dlatego te testy, jak zauważycie, nawet na jego kanale, specjalisty od akumulatorów, to te 25 A troszkę według mnie przegina. Jeżeli jest 72 amperogodzinny akumulator, no nie powinien go testować Alphabatem 25 A prądu, który ciągnie. Bo wtedy te wyniki będą zawsze według mnie troszkę zaniżone. No dlatego, że akumulatory rozruchowe mają też tylko nam uruchomić silnik, a później już alternator ma przejąć całą energię, która jest potrzebna w samochodzie, ma wytworzyć alternator, więc nie zakładajcie zwykłych akumulatorów kwasowych do fotowoltaiki, bo to nie ma najmniejszego sensu. Nawet stosowanie takich jest już też naciągnięciem rzeczywistości, ale ja wybrałem te akumulatory z prostego względu. Koszt ich jest 1/4 niższy, czyli 1/4 nie niższy, tylko 3/4 niższy, 1/4 kosztów akumulatorów chociażby LiFePO, czyli litowo-jonowych, to już w ogóle jest zdecydowanie niżej. Natomiast ilość cykli ładowania, no jeżeli ja ten akumulator będę rozładowywał do napięć granicznych na poziomie 12 V na akumulator, to mogę się spodziewać, że i nawet kilka lat ten akumulator powinien mi wytrzymać. Kilka to znaczy 2, 3, może nawet 4 lata. Jeżeli go będę rozładowywał do 10,5, albo tak jak nawet niektórzy stosują do 9,7, to oczywiście żywotność takiego akumulatora drastycznie spadnie, ale ona również drastycznie spadnie w momencie, kiedy akumulator będzie ładowany do zaledwie 13,8 V. Wiem, że to trochę nudne, co mówię i będę to powtarzał w nieskończoność, ale żeby ta bzdura zniknęła z innych kanałów, nie jestem w stanie tego zrobić. Jedynie wy możecie komentować. Słuchajcie, źle mówicie na tych innych kanałach. Żadne 13,8 V nie jest napięciem granicznym dla takiego akumulatora, bo nowoczesne ładowarki mają Tak zwane bulk, czyli to ładowanie takie absorpcyjne i żeby ten akumulator przyjął 100% tej swojej energii, 100% swojej pojemności. I to nawet w przypadku akumulatorów tych właśnie inerge, co mam seria TI, może źle powiedziałem, TI, seria TI, one w instrukcji mają wyraźnie 15 V, 15 V, ale maksymalnie 0,25C ładowanie, a zalecane nawet 0,1C, tak, czyli 10 A, żeby on był ładowany. Wiadomo, że to potrwa 10 godzin. 10 godzin potrwa ładowanie 100 amperogodzin. No i niestety dnia nam może zabraknąć z fotowoltaiki, ale nie możemy, dlatego większość ładowarek ma właśnie ustawienie prądu ładowania ze względu na różnicę akumulatorów, które zastosujemy. Litowo-jonowy może przyjąć sobie bez problemu 100, czyli 1C, tak? 100% swojej pojemności może przyjąć 100% prądu. Natomiast takie akumulatory powinny być ładowane powoli, żeby to napięcie na nich wzrastało, powoli, żeby te procesy chemiczne w nich mogły sobie na spokojnie nastąpić i żeby nie przekroczyć granicznych temperatur, których niestety nie sprawdzimy, bo one się dzieją w środku. Podsumowując mój dzisiejszy monolog, proszę importerów o to, bardzo serdecznie proszę o to, żeby nanosili informacje na tym nadruku, na jakie napięcie pracy w danym trybie standby bądź cycle use, cycle use, tak prawidłowo się bodajże wymawia, na jakie napięcie jest i jakim prądem możemy te akumulatory ładować i rozładowywać. Mówię o zalecanym. Ja wiem, że czasami niestety z takiego akumulatorka trzeba wycisnąć 300 watów, a jak łatwo policzyć, z 12 V wycisnąć 300 watów, 300 podzielić na 12, daje nam ilość amper. Kosmiczna ilość amper, jak tak na taki malutki akumulator. Więc proszę Was o to, żeby nie robić takich cyrków, żeby te akumulatory wymyślać, że skoro w UPS-ie działają i 300 watów wytrzymują, to one w falowniku i w fotowoltaice panel podłączę jeden i on będzie super działał. No nie, nie będzie super działał, bo po pierwsze, nie można go ładować 300 watami. Znaczy, da się, ale on się zagotuje. A jak wiemy, do żelu nie dolejemy wody destylowanej, bo też pamiętajcie jeszcze z tymi kwasiakami, słuchajcie, mi się przypomniało, jak ja widzę, że ludzie do akumulatora kwasowego dolewają elektrolitu, który kupią gdzieś tam w sklepie, czy na Allegro, bo teraz w ogóle jest z tymi wszystkimi kwasami problem, ale Niektórzy nawet, były kiedyś takie małe buteleczki, dolewało się kwas solny, to znaczy ten kwas, który jest wykorzystywany w akumulatorach, dolewało się go w takich małych buteleczkach i one ożywiały ten akumulator. Były też takie firmy, które to sprzedawały. No to słuchajcie, no to to jest, oczywiście one spowodują, że ten akumulator najpierw zadziała ładnie, ale później się w nim wszystko wypali, bo konsystencja jakby tego kwasu musi być, gęstość musi być elektrolitu odpowiednia i to musi być właśnie elektrolit, a nie czysty kwas. Im bardziej go zakwasimy, to te procesy chemiczne zupełnie inaczej zaczną zachodzić. Ta konsystencja, ten skład tego kwasu, elektrolitu musi być dokładnie taka, jaką przewidział producent danego akumulatora. Więc zawsze dolewamy do takich zwykłych kwasiaków, jak macie te akumulatory trakcyjne, jakieś tam inne przy tej swojej fotowoltaice popodłączane, dolewacie wody destylowanej, tak zwanej demineralizowanej też. Chodzi o to, że ona, to musi, najlepiej by było idealnie, jakby to było czyste H2O. I to tylko też odparowuje przez te korki. Nawet jeżeli korki odkręcicie i widzicie, że się gotuje ten elektrolit, to znaczy, że odparowuje z niego tylko woda. Nic więcej nie odparowuje. Czyli dolewamy tylko wody, nie elektrolitu. Nie kupujcie w sklepie elektrolitu, żeby dolać do takiego, gdy brakuje. Znowu odkrycie tych cel, czyli jeżeli ta woda z tego elektrolitu wyparuje zbyt jej dużo, to po pierwsze odkryjemy te cele, a po drugie spowodujemy, że stężenie tego kwasu będzie już za duże i też zniszczy to akumulator. Słuchajcie, ja w akumulatorach nie uważam się za szpeca. Jak wiecie, ja zawsze o sobie mówię, że jestem amatorem, takim hobbystą, amatorem tych rzeczy, więc dlatego zawsze odsyłam do wiedzy fachowej, ale no nie mogę ścierpieć tego, że nawet moja wiedza hobbysty jest większa od takich ludzi, którzy powtarzają, że o, napięcie akumulatora nie może przekroczyć 13,8. Kwasiaka, słuchajcie, nawet powinno się takiego trakcyjnego, to nawet do 16 V w przypadku znamionowego napięcia 12, nawet do 16 V. Czyli jak tutaj łatwo policzyć, dla tych 6-woltowych, bo trakcyjne są zazwyczaj 6 V, czyli po 3 cele tak zwane, to ładujemy do 8 V. Czyli ten bulk charge powinien wynieść 8 V. Jak on już sobie ładnie się nasyci 8 V, powinno spaść wtedy do 6 tam bodajże z kawałkiem, już nie pamiętam. Czyli po tym bulku, ten floating, czyli to utrzymywanie powinno być na poziomie, który nie będzie powodował tak zwanego samorozładowania akumulatorów.
Tyle, co chciałem Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że te informacje są ważne. Udostępniajcie ten film, polecajcie, komentujcie też, słuchajcie, jakie są Wasze wrażenia. Jak ładujecie swoje akumulatory? Napiszcie mi, jak ładujecie swoje akumulatory żelowe, czy w technologii AGM i jak to wszystko wygląda u Was. I napiszcie mi, ile razy też już wymienialiście akumulatory przez to właśnie, że ich nie doładowywaliście i nawet o tym nie wiedzieliście, nie mieliście takiej świadomości, bo podejrzewam, że przez te wszędzie opisane 13,8 V tak Wam się zaprogramowało, że 13,8 V. Także nawet w przyczepie kempingowej moja ładowarka PWM sobie świetnie radzi i nie zarżnęła jeszcze ani jednego akumulatora, mimo że mam ją dobrych kilka lat, nie zarżnęła ani jednego akumulatora, bo jest prosta zasada. Kwasiaka ustawiłem, żeby ładowała do 14,8 V. Czyli z takim zapasem, że nie 14,4 jak alternator, tylko 14,8, bo to jest też jeszcze taki moment, że nie odparowuje ta woda zbyt szybko z tego akumulatora, a powoduje dobre nasycenie tego elektrolitu, zrobienie jego tak zwanej gęstości. I tym pięknym zaproszeniem do komentowania filmu, lajkowania. Dziękuję Wam za oglądanie. Subskrybujcie kanał po następne filmy, bo one mam nadzieję, że będą tak samo fajne jak ten. Cześć!